Szef, właściciel firmy Przemysław Kokociński zaprezentuje nowości, które są no, przepiękne, jak widzicie. Przemku, opowiedz, co dzisiaj tutaj słuchamy na targach i o, przede wszystkim o wszystkich nowościach.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Przede wszystkim chciałbym przedstawić nasz nowy wzmacniacz flagowy, który będzie dostępny od drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jest to, jak większość naszych wzmacniaczy, wzmacniacz hybrydowy, czyli posiada wbudowane dwie lampy E C C osiemdziesiąt trzy w stopniu przedwzmacniacza, natomiast układ wzmacniający jest na tranzystorach. Jest to konstrukcja dual mono, bardzo mocna, dwa razy dwieście watów przy ośmiu ohmach, posiadająca dwa wbudowane toroidalne zasilacze, każdy o mocy sześćset watów. Bardzo dobrze wyposażone urządzenie, właściwie posiada wszystkie możliwe wejścia, łącznie ze z wejściem zbalansowanym, jak również bardzo dobry, wysokiej, wysokiej rozdzielczości przetwornik cyfrowo-analogowy. Proszę sobie spojrzeć.
Wejście fono, czyli też można podpiąć gramofon.
Tak jest, dokładnie. Wejście fono dla wkładki M M. Wprowadziliśmy też pewne udogodnienie. Dotąd oferowaliśmy regulację barw w zakresie tonów wysokich i niskich. Dodaliśmy średnie, więc można w tej chwili sobie jeszcze w, przy starszych nagraniach popracować nad, nad umodelowaniem dźwięku. Jak spojrzymy pięterko niżej, tu jest nasze nowe urządzenie, które będzie dostępne pod koniec roku. Jest to zasilacz liniowy. Charakteryzuje się bardzo szeroką rozpiętością napięć, które obsługuje od pięciu do dwudziestu czterech woltów przy mocy siedemdziesiąt dwa watów. To jest naprawdę bardzo dużo. Dodatkowo posiada stopień filtrujący zarówno dla wyjścia D C, czyli dla wyjścia, dla wyjścia dla urządzeń obsługiwanych prądem D C, jak również dla wyjść U S B. Jest to, jest to fajne urządzenie i oferowane w bardzo fajnej cenie. I jak Państwo na przykład podłączycie sobie, y, przetwornik cyfrowo-analogowy lub streamer, y, do takiego zasilacza, jest naprawdę olbrzymia, olbrzymia poprawa w jakości dźwięku. Y, Wzmacniacz H T dwa i pół tysiąca B jest podpięty pod kolumny Nostalgic T H piętnaście. Jak widać, kolumny w stylu vintage.
Polecam wejść na naszą stronę w w w kropka audiomuzofans kropka p l. Niedawno je testowaliśmy, byliśmy zachwyceni tymi głośnikami. Co jest istotne, jest regulacja też, można je sobie dopasować do własnej preferen-, do własnych preferencji dźwiękowych, czyli każdemu są w stanie przypasować, a wyglądowo to już zupełnie, ponieważ są bardzo ładne i bardzo dobrze wykonane.
Tak jest. Jak przejdziemy, przejdziemy trochę w prawo, to jest kolejny wzmacniacz, który, wzmacniacz hybrydowy, który będzie oferowany w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Ponownie oczywiście konstrukcja, jak wspomniałem, hybrydowa w oparciu o trzy lampy, jedną lampę sterującą i dwie lampy kanałowe. Jedna z nich jest wyeksponowana, dwie są zamontowane w stopniu na płycie przedwzmacniacza. Też wzmacniacz, który oferuje dużą moc, dwa razy sto dwadzieścia watów przy ośmiu ohmach i praktycznie wszystkie możliwe podłączenia z wyłączeniem wejścia zbalansowanego, tak jak w wyższym z modelu H T A dwa i pół tysiąca B.
Przemku, może przejdźmy jeszcze, bo tutaj już chyba są rzeczy, które wcześniej były.
Tak.
Przejdźmy jeszcze do tych nowych kolumn, tych takich bardziej smuklejszych, e, można powiedzieć takich eleganckich.
Tak, jest to, jest to Diamond F sto V trzy. Nasz flagowy, flagowa kolumna głośnikowa, jeśli chodzi o, o systemy tradycyjne. Naturalna okleina, okleina drewniana, oczywiście występują w czterech, w czterech różnych okleinach. Bardzo precyzyjny dźwięk, dużo detali. Na zm-, na zmianę prezentujemy z Nostalgikiem T H piętnaście, więc będzie można też sobie później posłuchać.
Ja jeszcze na koniec bym chciał e, przypomnieć, jest okablowanie pełne też, tak, czyli Taga, jeżeli chcecie wejść Państwo w tą firmę, czyli możecie od samego początku do końca, od wyczyszczenia prądu, jeżeli to tak można kolokwialnie nazwać, poprzez okablowanie, streamery, wzmacniacze, przedwzmacniacze gramofonowe, cały komplet do głośników, cały komplet uzyskujemy. I zauważcie jedną bardzo ważną rzecz w tej firmie, że jak widzicie, wykonanie jest bardzo dobre, dźwięk jest również bardzo dobry, a ceny są jak na te nasze teraz czasy są bardzo okazyjne, ponieważ w tym momencie uzyskać w tej cenie tak dźwięk i jeszcze do tego tak wyglądające urządzenie jest na bardzo, bardzo ciężko. Jak widzicie tutaj taką małą różową świnkę, jest to docenienie przez magazyn HiFi Peak, czyli magazyn znany na całym świecie. No nie tylko widać, my doceniamy, ale również więksi od nas na całym świecie doceniają tą firmę. Polecam. Przemku, bardzo dziękuję za zaprezentowanie firmy i zapraszamy wszystkich, szukajcie urządzeń Taga Harmony.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo, do widzenia, Janusz Sowiński.